Skrzynia skarbów. Ale fancior.
Ty, takiego pieniądza to jeszcze nie widziałem.
<laughs>
Słuchałem, o!
Coś już tutaj widzę. Jest gumeczka. Zobaczymy, kto dzisiaj wygrał, hopie. Siemano poszukiwacze, siemano widzowie. Patrzcie, kto tutaj otwiera dółzika na początek odcineczka.
Wlatuje herbatka.
<laughs> Wlatujemy dzisiaj na zaporę wodną w Szczecinie. A jak ona się fachowo nazywa? To jest też jazd?
Nie, tu stał kiedyś młyn. To teraz się nazywa zapora na młynie.
Aha, zapora na młynie, ale młyna nie ma. <laughs> Ale kiedyś był.
By, był się zmył. Młyn powstał w wieku osiemnastym. To był młyn mączny, czyli tutaj mielono mąkę. No to było gigantyczne. To naprawdę było gigantyczne. Tam jest pozostałość. Ten dom stoi na fundamentach pozostałości tego młynu.
No a my, jak to zawsze, liczymy na to, że coś tu znajdziemy pod tą wodą. Wiecie, jak to działa. Woda napływa, spada w kaskadę i tam zostają fanty. Ale to zależy wszystko od podłoża. Raz tu już kiedyś byliśmy, no i sypało, sypało różnymi rzeczami. To było dokładnie tam, ale wtedy poziom wody był nieco wyższy. Teraz jest naprawdę nisko, także to daje nam szansę na wyłowienie czegoś ciekawego. Trzymajcie kciuki i widzimy się przy pierwszych znajdkach. Schodzimy do wody i działamy. Zobaczcie, jak niski poziom wody ujawnił tutaj <laughs> kawałek plaży nawet. Szpadel, to może się przyda, kto wie. Fajnie się błyszczało, ale jak rynna wygląda. No, chwila, moment, jak widzicie, tyle śmiecia już wyjęte. Tutaj fajnie. Taki ciężki okaz, jakaś haczka, coś takiego. Patrzcie, jak się świeci. <laughs> Pierwszy nożyk dzisiaj. <laughs> Jakiegoś wędkarza zapewne. Moczymy. Czy coś będzie, czy nie będzie. O jest! O panie! O matko przenajświętsza! Skrzynia skarbów! Chyba jakaś podstawa metalowa od czegoś. Ale fancior! <laughs> Ogólnie to jest tu dość czysto.
Śruba. O, w tych kamieniach tutaj się czają jak...
Taki klucz. Tak, tak.
O, mam to. Ty, takiego pieniądza to jeszcze nie widziałem.
Ole, przyssał.
Mam tutaj dwa pieniążki.
Co tu masz? Pochwal się, no.
Jeden to będzie chyba jeden polski grosz. Tak. A drugi, panie majster, to będzie coś zagranicznego.
O, to rosyjskie jest. Jak?
Dwa coś.
Nie, czekaj, nie. dwa K C.
Korony czeskie.
A, Czech Republic, jest, no. <laughs>
Dwie korony czeskie. Heh. O.
Rzeźbił, rzeźbił i wyrzeźbił. <laughs>
Nie, kuchenko. O, ty, no.
No właśnie tutaj rzeźbiłem to. Drugi nóż dzisiaj. <laughs> Jest haczyk, a u mnie kolejna kosa. No ja nie wiem, co to się dzieje.
Fajną kosę masz, no.
Trzecie ostrze dzisiaj, widzowie.
Ajajaj. O. Łożysko.
Patrzcie, widzowie, moja pierwsza kasa dzisiaj. Łukasz tyle nawyciągał tych łoniaków, a ja zaczynam od... Od grosza. Grosz na szczęście, no to jest to. Wracamy tam, nie? Bo tu ewidentnie przeszukane.
No hej.
No i zeszliśmy tutaj niżej. Idziemy razem z prądem, zobaczymy, co tu wyjdzie.
Ja tu pamiętam, że tu wychodziły fanty.
Wychodziły takie grubasy właśnie.
No.
No, wychodzą te kurde spieki.
No, wychodzą, no.
<laughs> O chłopie. Konkretnie poleciałeś z cegłówką.
Drewniana rączka w środku ma trzonek metalowy.
Coś już tutaj widzę. Jest gumeczka. No i tu się kończy nasza przygoda na dzisiaj. Więcej już nic stąd nie wyjmiemy. Wyczyściliśmy fajnie, ale nic specjalnego nie wyszło. Czas się przegrupować. No i dojechaliśmy. Łukasz zabrał mnie na swoje, jak to mówi, małe Eldorado. Także skarbów niestety w tym odcinku raczej nie uświadczymy. No ale kto wie, kto wie, co wyjdzie spod dna. Także teraz dobijamy się złomem i to dosłownie. <laughs>
Tam jest najgłębiej.
A więc to jest twoje słynne Eldorado. No, powiem wam, widzowie, że nie kłamał. Drugie umoczenie magnesu i sypie chrustem. <laughs> Zobaczcie, chłop nie wciskał bajek. <laughs> Jest gruba kolejowa, są śruby. Łukasz mówi, żeby zatkać uszy. <laughs> Nie było tak źle.
To weź, odka- miej, miej, miej otwarte uszy.
<laughs> Nie, dziękuję. <laughs> O, ten kaptur to masz przemyślany. <laughs>
No, ale
Wychodzimy stąd, idziemy to sprzedać. Złomy zapakowane. No dobiliśmy zgodnie z obietnicą. <laughs> No co do skarbów, no to tak jak widzicie, dzisiaj słabiutko. Jakaś tutaj jedna gumeczka po groszu i tyle, ale tutaj grosze to będą w zasadzie grube hajsy z tego złomu. No i jedziemy spieniężyć nasz urobek. <laughs> O, jesteśmy na złomie, kochani, zobaczcie. U mnie dużo takich drobiazgów, parę większych.
no już powiedziałem, że u ciebie taki proszek.
No a u ciebie tak jak naprawdę rasowy złomiarz kolejowy.
A widzisz, zobacz, ile tam jest kolejówki.
<laughs> Tak? Też ktoś powytachał?
Tylko że Juma poszła to dosłownie spod toru.
A, czyściutkie. No, czyściutkie. Czyściuteńkie. Mm, takie jak wykopane wręcz.
No mówię, Juma tu poszła z, od razu z przejazdu, no gdzieś, gdzieś na sto procent.
Myślisz? <laughs> No, dobra, zobaczymy, zobaczymy, kto dzisiaj wygrał, hopie.
Yy, ty, proszek masz.
<laughs> pięćdziesiąt. Stówkę obstawiałem, no.
To stówkę. No to, no to ja tak jak obstawiam sześć siedem dyszek będzie.
Stówkę obstawiałem. No z siedemdziesiąt może, no. Masz na farta. <laughs> Idzie wynik Łukiego. Ile ci tam pokazał?
sto dwanaście. Ile ona waży? sto dwanaście minus trzydzieści osiem.
No to, to prawie siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, tak jak mówiłeś, no.
No tak gdzieś, kurde, doświadczenie wychodzi.
<laughs> No i wygrałem dzisiejszy pojedynek. <laughs>
Proszkiem, mówiłem proszkiem.
U mnie no, wypłacili osiemdziesiąt złotych, było więcej, było więcej. Duże potrącenie jeszcze zrobili, pięć procent aż. U nas, u ciebie dwa procent, u mnie chyba trzy potrącali na złomowiskach. Tu też stawka gorsza, bo nie po złotówce, a po dziewięćdziesiąt pięć groszy, także no słabo.
Nie wiem, dziwna sprawa.
Jeszcze ciulowo tam policzyli, trochę nas, wydaje mi się, ścieli na kilogramy, ale nie będziemy się kłócić. Po prostu więcej tu nie przyjedziemy, nie polecamy. Tak czy siak mieliśmy przynajmniej blisko, nie?
Pod, pod, pod nosem tak naprawdę, ale no narzędziową piętnaście nie zawitamy.
Pod nosem, grzech było nie zajechać, ale no widzicie. Narzędziowa piętnaście w Szczecinie nie polecam.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle, Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.